Hej, tu Artur Owczarek. W tej lekcji chciałbym Ci opowiedzieć o takim parametrze, atrybucie do adnotacji entity. Jest tam atrybut, który się nazywa name, no i opowiem Ci o tym, do czego on służy, no i jaki ma wpływ na warstwę bazy danych i na to, w jaki sposób wykonujesz zapytania z użyciem JPQL. To, co tutaj widzisz, to jest projekt bazujący na poprzedniej lekcji, gdzie wybieramy sobie wszystkich pracowników, których pensja jest większa od jakiejś tam. Ale mieliśmy omawiać atrybut name tutaj adnotacji entity. Ustawmy go sobie na jakąś wartość. Widzimy, że adnotacja entity ma tylko jeden atrybut, mianowicie ten name, na przykład na pracownicy. Do czego ten atrybut jest wykorzystywany? No ten atrybut przede wszystkim jest wykorzystywany do tworzenia zapytań w JPQL. To, co tutaj mamy, jest brane właśnie stąd. Domyślnie ten atrybut ma wartość taką jak nazwa klasy. Jeśli coś takiego sobie zapiszemy i uruchomimy program, no to program nam będzie działał jak należy. Ale zamienimy sobie to z powrotem na pracownicę. Pracownik, bo w zasadzie jest jeden. No i odpalamy program. <clears throat> No i dostajemy jakiś błąd. Błąd jest poważny, nie wiadomo, co to jest employee. Jeśli w tym zapytaniu zamienimy sobie employee na pracownik, kopiuj, wklej i najpierw ubijemy to i uruchomimy jeszcze raz projekt, no to zobaczymy, że no wszystko wykonało się tak, jak należy. Czyli tak, pierwszą funkcją, którą pełni to ten atrybut name, no jest właśnie nazwa wykorzystywana w tych zapytaniach. Ale to nie wszystko. Przejdźmy teraz do bazy danych i odświeżmy ją. Widzimy, że pojawiły nam się dwie tabele. Jedna tabela to jest employee, druga to jest pracownik. Skąd one się wzięły? No mianowicie ta nazwa, ten atrybut name nadaje też domyślną nazwę dla tabeli. Projekt uruchomiliśmy dwukrotnie, raz z tym atrybutem ustawionym na employee, a raz z ustawionym na pracownik. No i dwa razy nam się po prostu utworzyła tabela.
No ale możesz powiedzieć, że no, omawialiśmy już kiedyś taką adnotację table i ta adnotacja table miała atrybut name, który również pozwalał na nadanie nazwy dla tabeli. No, istotnie jest taka adnotacja, z tym, że adnotacja table w przypadku nadawania nazwy dla tabeli ma wyższy priorytet niż ta adnotacja entity z atrybutem name. Jeśli zrobimy sobie tutaj table i nadamy name równe pracownicy, zapisz. No, usunę sobie jeszcze tę tabelę. Drop table, drop table. I uruchamiam jeszcze raz projekt. Fru. Odświeżam wszystko. I widzę, że powstała mi tabela pracownicy. Nazwa pochodzi z tej adnotacji, ale nazwa encji to dalej jest pracownik i ta nazwa encji wykorzystywana jest w zapytaniach. No i dobra, wiesz już o istnieniu atrybutu name adnotacji entity. No i wiesz, w jaki sposób współgra on z adnotacją table i również atrybutem name.